Kiedyś 700 złotych, no ja pierdolę, jak ja to usłyszałem, to myślałem, że i to jakieś pierdółki, kuźwa.
Fantazja była.
Jakieś pierdółki, kuźwa, ja stary jeszcze rozmawiam, jakieś szafkę kupiła, łóżko, kurwa, nie wiem, cokolwiek.
Meble na balkon kupiłam.
A ona...
Stoją, stoją.
No właśnie stoją i nikt z nich nie korzysta.
<laughs> Trzeba konsolę na balkon wynieść.
Korzysta ktoś z nich?
To znaczy, no, w tym roku jeszcze nie.
No.
Nie było okazji, no.
A w zeszłym roku ile razy siedziałeś na tym krzesełku?
A przecież siedziałyśmy z Klaudią, jak tutaj Adaś był, grilla robiłam przecież na balkonie.
Ze 3 razy przez cały rok siedziałaś na tych krzesełkach.
Tak.
Ale są.
Ale no są, tak. Niech sąsiedzi widzą, jakie tu bogactwo.
Doniczki, kwiatki.
Kuźwa, i nawiozła, słuchaj, tych kwiatków pierdolonych z tej Ikei i słuchaj, kuźwa, po miesiącu już był papier z nich, bo kurwa były tak wysuszone, bo Betty tak dbała o nie. Stary, ostatnio pojechała, w zeszłym roku pojechała do Ikei i kupiła kaktusy. Jak ja ci bym ci zrobię ci zdjęcia, jak te kaktusy wyglądają po roku.
No nie mów, że kaktus usechł.
Kuźwa, on usechł? On w ogóle nie przypomina kaktusa, kuźwa. On przypomina, nie wiem, jakiś kurwa chwast, który jest na tym, na Saharze rośnie.
Imo gdzieś... Imo gdzieś na N. Tu mogą chłopy być.
No, patrzyłem właśnie.
Też strzeliłem. No i po jak odcięło. Co robimy? Na środek czy na pola?
No środek, kurwa. Jak będą te pola, to przynajmniej ze środka wrócimy, a jak już pójdziemy na pola, to i okaże się, że będzie na środku, to dwa razy przebiegniemy. Sakiewka. Ej! Chyba se jaja robisz.
Dziękuję.
Proszę.
Nie wiedziałam, że ona jest tak wysoko, przepraszam. Tak się napaliłam na nią.
To chmielu był?
Ale co?
Uderzyłeś zombiaka przed chwilą?
No, z tego masowałem.
Ptaki.
Kurwa!
A, to ty, dobra, myślałem, że chłopy.
Ja...
Odkryty imo.
O, tego! Pancernika leją! NE! Tu gdzieś.
Tam jest znajdźka blisko.
Mogli przez las i przez kopalnię polecieć.
Są tu! Przede mną. Jeden leży. Nie mam paska.
Wiem.
Idę tu trochę dalej.
Uważaj, Betty, na plecy.
No właśnie patrzę.
Ja tu patrzę.
No ja patrzę tutaj, ten gór, tam gdzie zabierz chłopa.
Patrzę tutaj plecy.
Kurwa, pasek mi się zjarał. Chyba się zjarał.
Jeszcze się pali i właśnie się zjarał.
No i git.
Leją. Od NW. Tam gdzieś, nie?
Mhm. Cicho. No ale to co, kurwa, to jest z tym chłopem?
Ale oni są gdzieś tutaj NWW.
Biega ktoś. Mogą na plecy wyjść. Ale to było kurwa dziwne.
Tu jest zabójca, leją go.
A, czyli dlatego kurwa.
Gdzieś z tamtej strony.
Leży.
Leży.
Zabójca. Aha, dobra.
Biało.
No to pewnie ta dwójka, co i poszli sklepać.
Pułapki przy tobie, Chmielu. Wjeżdżam w niego. Chmielu, proszę cię, odsuń się, bo tutaj jest czerwona beczka.
No to strzelaj. Ja bym poszedł do tego pomieszczenia, gdzie mnie ostatnio z tej drabiny zajebał. Mogę tam iść?
Chcesz, to idź. Mhm.
Możesz podnieść. <clears throat> Tylko uważaj na druty!
Betty... Kurwa.
Kurwa, no!
Przecież nie mam czym tego rozwalić. No nie mam czym. Nie mam noża.
Ale to po co podnosisz?
Poczekaj, nie wchodź tam.
No przecież możesz sobą rozwalić, no.
Ale kurwa jest trucizna. Jak ty chcesz kurwa to rozwalić sobą?
No ale no, jakoś podnieść dało radę.
No bo ty zsunąłeś się, Chmielu, zobacz gdzie ty leżysz. Ja w ogóle patrzyłem na ten, jak nie wiem jakim cudem kurwa cię trafiło po podniesieniu tej Betty. Te druty.
Nieważne już.
Dobra, trofea są na kopalni obok nas.
Tu uwaga, są moje druty i pułapka.
Dobra, są chłopy. Trójka od E. Od kopalni tej drugiej.
Górą lecą.
Chcesz wejść do środka?
Mhm.
Pułapki tu są.
Otworzył drzwi!
Chmielu, podnoszę cię, bo dwójka jest u Miśka.
Wrócili do was.
Tu są. Leży.
I jeden...
No gdzie?
Na dole na S.
Obity. Nie wiem. Trafiony jest z łuku, kurwa, uważajcie, ma spektera. On jest obity w chuj. Tędy zejść, tu, tędy! Tędy, tu jest chłop. Widzisz go, widzisz go! Znowu obity. Dobra, leży. Rozglądnij się i podnoś mnie.
Muszę sobie ten złupić, bo nie mam widzenia już.
Dobra, czysto podnoś. O kurwa. Tu jest... A, dobra.
Trofka chmielu jakbyś chciał. Czy chmielu ma? Nie ma.
Betty, uciekamy. Betty, no gdzie ty tam zostałaś?
Lecę, lecę, no bo chciałam
Pułapki to... Ja jebie, no.
Ale spokojnie, no już lecę.
Dobra, jesteśmy. Ale to chmiela nie ma? Mhm.
Gdzie jest chmiel?
To kończymy. Ty dwóch?
No tak, jednego tam w środku, a tego drugiego.
Aha, tego ostatniego. Dobra, to kończymy.
Co, chmielu wyszedł?
No tak.
Nie wyszedłem, tylko mam sprawdzanie dostępu do gry wieloosobowej.
Ale to co, wyjebało cię z gry całkowicie?
No, ładuję i nie może załadować.
No ale nie było ci na mapie, kurwa, przecież.
No właśnie, to jest najlepsze, nie widzieliśmy cię.
Byliśmy na ucieczce, nikogo nie było.
Kurwa, daj to. Nie, pograny cię w tego Hunta, bo widzę, albo z tym PSN-em, bo to widzę, że kurwa dzisiaj jest pograne, kurwa, ja nawet z gry nie mogę wyjść. Znaczy w sensie do menu wrócić. No, no. No to już musi być kurwa z PSN-em. Znowu ci znajomych nie pokazują.
Wejdę przez profil.
Powiedzcie mi, czemu oni kurwa zawsze mają problem jakimś PSN-em, kurwa, jak jest sobota wieczór? Czemu oni nie mają w tygodniu?
W tygodniu tyle ludzi nie gra.
No kurwa mać, no to chyba trzeba... Zżerają tyle pieniędzy, no nie można załadować w menu. Zżerają tyle pieniędzy za abonamenty, kurwa, to niech się łaskawie kurwy wezmą za robienie czegoś ze stabilnością tych serwerów. Zżerają w chuj kasy, kurwa, za abonamenty, zżerają w chuj kasy za gry, za wszystko. No, dobra, ja wyłączam to, bo to kurwa widzę, że...
No poczekaj chwilę, no bo wiesz, żebyś postaci nie stracił.
Przecież to była tak jedynka. Jak się kurwy tam na zewnątrz za mną rzuciły.
Nie widziałam akurat.
Tylko się im popierdoliło coś. Oni myśleli, że ja zdupcałem tam, gdzie Chmielu siedział, co nie? Chciał iść. I potem latali. A ja byłem kurwa na dole i jojczyłem krwawiąc, <laughs> tamując krwawienie apteczką. W ogóle dziwny kurwa mecz. Tego chłopa co Chmielu zabił. Przecież to kurwa, to wyglądało jakby jedynka to była. No przecież nikt po niego nie przyszedł, nikt się nim nie zainteresował. Chłop w ogóle poszedł inną stroną niż tamta dwójka.
Może wiesz, może on już dostał info na mikro, że spalony jest, no i ci chcieli pewnie, wiesz, sklepać, żeby go podnieść, nie?
No mówię, no nie wyjdę kurwa, no zobaczę.
Chmielu też tak masz to sprawdzenie?
No ja tego już zamknąłem dawno i wszedłem z powrotem, no i mnie puściło.